Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć Robuxy za darmo. No tak, nie tak, że tak pyk i już. Tylko musicie poświęcić swój czas na to. I są gry na Robloxie typu please donate. Donate please. Ale nie chce wam się czekać, aż ktoś wam da Robuxy albo w ogóle nie dostaniecie. To nie ma żadnego znaczenia, czy dostaniecie, czy nie. To nie zależy od was. Donate please. Ale pierwsze, co musicie zrobić, żeby dostać darmowe Robuxy, i uwierzcie mi, to nie jest scam. Wpisujecie Skinape for Robux. Tutaj też macie do CSGO. Instalujecie sobie i otwieracie. Musicie się najpierw tam zalogować, bla bla bla. Potem wyświetla wam się coś takiego. I tu zarabiacie monety, żeby kupić Robuxy. Na przykład ja ostatnio sobie wypłaciłem 5 Robuxów i dostanę je dopiero za 5 dni. Wczoraj za 6 było, wiadomo. I tutaj macie różne aplikacje, w których po prostu będziecie zarabiać. Na przykład Dice Dreams. Możecie robić też quizy. Czyli na przykład jakoś 13 plus. No. No i tutaj macie, który obrazek jest inny. No widać, że C. No tutaj macie, jak się nazywa ta gra. I takie quizy za to dostajecie plus 10, 9 <laughs> monet. Możecie też zapraszać znajomych i dostaniecie kolejne 50. Tutaj mojego znajomego, czyli nie znajomego, kolega. I sobie też on wypłacił te Robuxy. Tutaj macie ilość, na którą chcecie zarabiać. 5 Robuxów kosztuje tyle monet.
10 robuxów tyle. Ja będę zbierał na w ogóle w nieskończoność 20, 30, aż do stówki. Potem to po prostu będę je wydawał. Potem zacznę od zera, od 5 i tak w nieskończoność. Oczywiście nie będę zawsze tych Robuxów wypłacał, tylko jak będę ich potrzebował. Mój cel, żeby zdobyć, pokażę wam ile. To jest bardzo dużo, ile chcę zarobić. Tutaj już 11 tysięcy, 13 tysięcy monet. Nie, ja zaraz tu potrzebuję milion. Nie no, zaraz tu milion dobiję. Można tylko 500, ale później jak dobiję te 500, to będę potrzebował już tylko 300. No. I tak w nieskończoność. No bo chcę być bogaty w Brookhaven, okej? <coughs> Sorry za mój głos, ale kaszlę. <coughs> Ten głos to był bardzo dziwny. No, tutaj pamiętajcie, jak już się zalogujecie, to musicie tu wpisać swój nick, żebyście podłączyli to do swojego konta na Robloxie. Tutaj macie osoby, które wypłaciły właśnie Robuxy. Tutaj ktoś na tym Block Puzzle, Block Smash. No, jest tego naprawdę dużo, sporo jest tego. Ale tutaj Playtime. Playtime. Playtime jest najpopularniejsze. Bo w Playtime macie różne gry. I jak w nie gracie, to zarabiacie jakoś dużo monet. A co możecie za monety kupić? Za monety możecie kupić Robuxy. Potem musicie czekać od 5 do chyba 7 dni. Musicie czekać na Robuxy. I w sumie to tyle.
W kolejnym odcinku wam pokażę, jak w ogóle zrobić, żeby się mieli te robuxy. No bo na razie to wam pokazałem, jak zarabiać monety i jak kupić robuxy tu w tej, no, ale nie pokazałem wam, jak zrobić, żeby je, wiecie, no, dać do swojego konta, nie? No, więc w kolejnym odcinku to będzie, jak zarobię na te 10 ten monet. Już youtuberzy mają tu jakieś 10 tysięcy. Ja się dziwię, serio. Mandy ma na przykład tu dużo i różnie. Tutaj macie takie rzeczy. No i to by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze możecie tu sobie takie Stop Joy. Sorry za ten komunikat ciągle. No. Stop Joy. A, pewnie mi zablokowało się coś, zbugowało. A nie, dobrze. No i tu też możecie sobie zarabiać. Instalujecie jakieś gry i też sobie zarabiacie. No, o, to na przykład można. Jest tego naprawdę, naprawdę sporo do zarabiania monet. I możecie tak w nieskończoność, tylko nie próbujcie tego robić oczywiście w nieskończoność, bo no, to jest takie trochę nie fair, że ciągle chcesz zarabiać darmowe robuxy i nigdy nie przestajesz. Ja jak zarobię jakiś, nie wiem. Ja naprawdę <laughs> tych robuxów. Ja zazdroszczę wszystkim, którzy mają robuxy i kupili je. Nie, nie, ja nie kupuję robuxów, bo mi się nie chciało, a jak jest darmowe robuxy, no to super. No, ten quiz tutaj jest. Jest naprawdę tego dużo, więc mam nadzieję, że wam się film podobał. A ja spadam i pamiętajcie, żeby ją zainstalować tą. O! Jeszcze jedna ważna sprawa. Jeszcze jest inna wersja, gdzie możecie na przykład, nie wiem, możecie na przykład, wiecie, zobaczcie, możecie sobie, usuwacie sobie o to, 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 no. I macie to. Co to jest? <coughs> To wam... A sorry za mój kaszel. No, to wam daje różne karty do gier, do Xboxa, do PlayStation, do Robloxa, do, nie wiem, do Steama. Tego jest masa. I też sobie musicie tam, też musicie zarabiać monety, na takiej samej zasadzie. Po prostu. Więc mam nadzieję, że wam się filmik podobał i pa. Bye!